O 1:21 otrzymaliśmy informację o pożarze budynku gospodarczego przy ulicy Malczewskiego. W pierwszym rzucie zadysponowane dwa zastępy, średni i ciężki z jednostki ratowniczo-gaśniczej. Na miejscu okazało się, że pożar ma znaczne rozmiary i zagraża budynkowi mieszkalnemu, stąd dyspozycja następnych zastępów z OSP Nowa Wieś Lęborska oraz Wicko i OSP Lębork. Łącznie w akcji brało udział 6 zastępów i 23 strażaków. Po 2 godzinach pożar został ugaszony, jednakże w czasie działań ze względu na zagrożenie dymami pożarowymi i niebezpieczeństwem rozprzestrzeniania się pożaru na budynek mieszkalny przylegający do budynku gospodarczego, 7 osób było z tego budynku mieszkalnego ewakuowanych i przebywały pod opieką przybyłych na miejsce patroli policji. Po ugaszeniu pożaru mieszkania zostały sprawdzone detektorem wielogazowym. Substancji niebezpiecznych w atmosferze tych mieszkań nie stwierdzono i mieszkańcy wrócili do swoich mieszkań.